Marzenie wielu pokoleń spełniło się. W Laskowej powstała hala sportowa o powierzchni tysiąca czterystu osiemdziesięciu siedmiu metrów kwadratowych. Wartość inwestycji to około osiem milionów osiemset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Inwestycja zrealizowana niemal w całości z przyznanej dotacji. Ponadto wykonany został montaż instalacji fotowoltaicznej w kwocie około trzystu tysięcy złotych w całości zrealizowanej z dotacji. Wymieniona została nawierzchnia boiska sportowego Orlik na kwotę blisko trzystu dziewięćdziesięciu czterech tysięcy złotych przy pięćdziesięcioprocentowej dotacji. Powstała hala to obiekt nowoczesny, w pełni wyposażony, spełniający wszelkie standardy bezpieczeństwa, dostosowany do osób z niepełnosprawnością. W jego skład wchodzą trzy strefy. Strefa widza to około dwieście osiemdziesiąt pięć miejsc siedzących. Strefa boiska głównego, która zawiera boisko do koszykówki oraz dwa boiska treningowe do koszykówki, trzy boiska do siatkówki, boisko do piłki ręcznej, boisko do piłki halowej futsal. Strefa zaplecza to cztery przebieralnie z zespołami sanitarnymi, pokój sędziów i pierwszej pomocy, magazyny sprzętu sportowego i wyposażenia technicznego, kabina komentatora. Obiekt nie tylko będzie służył społeczności szkolnej, ale także wszystkim mieszkańcom gminy Laskowa.